Czekajcie, tutaj wejdę sobie zobaczę, bo to gdzieś była Reyna. A nie, tam Reyna jest.
Franiu. O mój Boże!
Tego granata.
Nie ma pan.
O.
Aha. No to użyję.
Jaką miałeś broń? Boże, jak on żyje po dostaniu heada?
No, ej, czemu mi się Steam odpala? Nie teraz! Nie teraz, Steam!
Tutaj, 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 Agata, tutaj, przed tobą stoi!
O!
dziesięć odklejek Agaty.
Czemu mi się Steam odpala?
Klipuj to.
Klipuję.
No dawaj, strzel.
Już to widzę. Nie, nie, nie.
Dobra, strzelę, żeby mema nie miała.
Aha, weź się zapisaj.
Te staty są niesamowite. trzydzieści cztery, sześć. Biorę Chambera.
Na sensi ale bym sobie zjadła kotlety.
Biorę Chambera.
Nie, nic nie bierzesz. Ja nie mam odblokowanego Chambera. Stary, zabierz Chamberowi Agatę.
Co? <laughs>
Agatę zabierz Chamberowi stary.
Mema kiedy język polski? Nauczycielki, że nie mam wiadomo tych obecności.
Gdzie są twoje obecności? Jak ty tak możesz?
Sorry.
Boże, <laughs> ale nie mogę. Tak teraz sobie pomyślałam, że Rolo wygląda na taką totalną żugajkę.
Neon?
No, dosłownie jak masz teamy w Genshinie i możesz je nazwać, to ja mam jeden team, na, team nazwany Żugaj.
<laughs> Może podniosłaś to.
No co to jest? Ja jej dosłownie nad głową trafiałam. Może zamiast grania w Valo zostanę fryzjerem. Dosłownie? <laughs>
<laughs> Może zamiast Valo zostanę fryzjerem. O mój Boże, ikona, klipuję to.
O nie.
Co?
Nie. Nie. Byłem sam.
Nie gin. Nie gincie.
Ale już dawno umarłem.
Nie! Nie! Ja...
Nie chcę, muszę płacić postać.
Dobra, kto chce być pocket sagowany?
Ja, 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 ja.
Ja.
Ty patrz to. Ciekawe, co się stanie. A.
Nie, nie, nie. A straty parówo bym miał ace'a.
Ktoś mi może powiedzieć, czemu oni poszli na A? Co to było?
Jak można nie pamiętać takich rzeczy?
Próby.
Mime mama, mime mame mu.
No, nie.
No.
Ja z tych swoich chyba też nie za...
Przestracie się, jak to zobaczycie.
Dobra, to się zestraszę, jak zobaczysz tego klipa.
Dawaj, robisz ich.
Co teraz robię? Hejterze.
Robisz ich, robisz ich, robisz ich. Ej.
Patrz, idzie tu, idzie tu.
Chyba.
Idzie.
Wiecie, że trafiłem y,
Było, bo było.
A!
na snajperę. Czemu ja strzelam? Y...
Nie! Nie! Gdzie?
Dwie minuty później.
Dobra, nie wiem, co ty tam w ogóle gadasz w tym, nie wiem, brązie. A!
Tak, nie chcę nic mówić.
Ja jestem kupcem w tą grę.
Nie no, ode mnie grasz lepiej.
Jakiego flipa zrobiła Teres? Gdzie jesteś?
Twojej mamie.
Przestań też to robić. O mój Boże.
Dawaj, robimy super klipa, musisz ją załatwić.
Dobra, uda mi się. Dobra, jak dostanę chociaż jedno obrażenie, to od razu się teleportuję. O!
Do widzenia.
Do widzenia!